No i tak wygląda drugie śniadanko na dzień przed startem. A na pierwsze śniadanie jadłem dzisiaj tosty z serem i warzywa do tego. Teraz owsianka z twarogiem i z jabłkiem. Także nie ma oszczędzania, na obiad mamy pizzunię. No i rejs vloga zaczynamy już dzień wcześniej, bo chciałem Wam pokazać, jak aktualnie moje żywienie wygląda. Dzisiaj w trochę jakby większej objętości, bo jem znacznie więcej.
Co masz? Co masz? Co masz?
Telefon nagrywam, wiesz, na YouTube'a vloga. Okej? Mogę? Ale jesteś brudas. No. Więc sytuacja wygląda tak, że dzisiaj trochę jem więcej ilościowo, szczególnie na obiad tej pizzy, bo zamiast tam połowy pizzy zjem pewnie całą, a reszta raczej tak standardowo. Więc to, co teraz pokazałem na drugie śniadanie, to jest normalne drugie śniadanie, jakie jem na co dzień. Lecimy z tym tematem dalej, mamy jeszcze sporo ogarniania zarówno w domu, jak i ze sprzętem na jutro i widzimy się później. Heja! No, mamy magiczny roztwór. Odpalić wodę. Czapkę masz na dworze. No, tam masz czapkę. No i elegancko ogarnięte ognisko po ogniwkie. Gotowy do startu. Jeszcze niech tylko się trochę wchłonie, rozprowadzimy, wytrzemy do sucha i można jechać. To są niewątpliwe zalety posiadania ogródka, że można sobie w taki ładny dzień jak dzisiaj wyjść na spokojnie wodą pod niskim ciśnieniem, szmatą doczyścić. Nie mówię, że jest jakoś idealnie tak z grubsza wyczyszczony. Łańcuch, cały napęd w ogóle wyczyszczony, nasmarowany na świeżo. Jeszcze czekam, aż się trochę wchłonie. Zetrę to i będzie gotowy do jazdy. Jutro tylko pozostanie sprawdzić ciśnienie w oponach. Patrząc na ostatnie warunki nie będę ładował zbyt dużo, więc pewnie gdzieś tam 1,3, 1,4 bara, gdzieś koło tego. I podejrzewam, że tak teraz mogę mieć tyle, szczerze mówiąc. Później to sprawdzimy jeszcze. No, tarczę wyprostowałem z tyłu, bo była trochę krzywa. A poza tym to wszystko ok. Także nie pozostaje nic innego, jak przygotować sobie żarcie na jutro jeszcze. Czyli jakieś śniadanie, drugie śniadanie, coś po wyścigu. Bo nie ukrywam, że nie sprawia mi radości spożywanie jedzenia z bufetów. Niestety. Więc przygotuję coś swojego. Jakieś bidony, spakować się i tak naprawdę wszystko gotowe. Normalnie nie mam tyle czasu na to, rzadko mam tak, żeby sobie na spokojnie dzień wcześniej przygotować rower i w ogóle popakować, przygotować żarcie, ale tak wypadło, że dzisiaj jest dzień wolny dla mnie, bo zrobiłem sobie dłuższy weekend, więc mam na to czas i ogarniam. Także do zobaczenia później.
No i rzecz, którą ja mega polecam, przydaje się do tego, żeby uczyć się przede wszystkim doboru ciśnienia względem trasy, bo często jest tak, że widzicie, że jeździ wam się na jakimś ciśnieniu naprawdę fajnie, a na innym bardzo źle, bo was gdzieś tam non-stop podbija, ale nie wiecie dokładnie na jakie. I problem jest taki, że wszystkie pompki stacjonarne, te manometry mają średnio dokładne, więc ja polecam sobie kupić coś takiego, co nie kosztuje zbyt dużo, to jest kilkadziesiąt złotych, i sprawdzać na tym na początku, porównywać sobie swoje odczucia, nawet brać to czasem na trasę z znacznie większym ciśnieniem niż byście normalnie pojechali i co jakiś czas spuszczać, żeby sprawdzać, gdzie jest ta granica, przy której jedzie wam się dobrze, a przy której czujecie się źle, więc kwestia podpięcia, przytrzymania na chwilę, pomiar zakończony. 1,39, czyli tak jak mówiłem wcześniej, 1,4, 1,3 to jest ciśnienie, przy którym jeździ mi się najczęściej najlepiej w terenie, przy którym czuję, że faktycznie ta opona fajnie pochłania drgania, fajnie pochłania korzenie, ale nie jest jakaś taka mocno uciekająca. No tutaj też duże znaczenie będzie miało to, jaka jest szeroka guma, jaka jest szeroka obręcz, jaki ma klocek i tak dalej, ale to takie moje sprawdzone ciśnienie przy przynajmniej tym ogumieniu na suche warunki, jak jest mokro, jak jest gdzieś tam bardzo twardo i tak dalej, to też troszeczkę inaczej to wygląda. Także no naprawdę polecam. Zobaczymy, ile mam z tyłu. To, co jest ważne, to to, że w momencie, kiedy chcecie zrobić pomiar, to żeby faktycznie wentyl odkręcić dosyć mocno. Żeby to nie było tak, że on jest tylko tam lekko popuszczony. Cyk. No wiadomo, zawsze tam trochę ciśnienia ucieknie. I z tyłu mamy 1,46. No, czyli mógłbym z przodu troszeczkę jeszcze, myślę, popuścić. Także mieć 1,35, a z tyłu bym te 1,46 zostawił i powinno być całkiem ok. To taki mój mały tip odnośnie tego, jak przygotować sobie rower. Sprawdzałem też ciśnienie w amortyzacji. Okazało się, że z tyłu było całkiem nieźle. Tam może 5-10 PSI brakowało, bo miałem równe 150. Więc na tym prawdopodobnie pojadę i tu już nic nie zmieniam. No i dzisiaj jednak bez treningu, bez żadnego wprowadzenia, bo mam trochę zmęczone nogi. I tak stwierdziłem, że po prostu się przejdziemy na spacer.
Proszę.
Rozchodzę. Dziękuję. O, zobaczcie, dostałem śniadanko. Tak, ta kropka to jest moje śniadanko. Także będzie z czego jechać jutro.
Tak nie szybko.
Takie wprowadzenie dzisiaj robimy.
O.
No i robimy śniadanko pierwsze i drugie na jutro. A mała odmiana, będę jadł naleśniki. Co prawda normalnie w diecie mam na mące orkiszowej, dzisiaj robię na klasycznej pszennej mące, żeby jeszcze trochę węgli dorzucić, żeby to było lepiej strawne dla mnie. W środku powinno być masło orzechowe i banan. Masła orzechowego nie mam, więc jest jogurt, skyr, banan i będę kombinować, z czym jeszcze jakieś inne zrobić. No a na kolację takie cuda. Ryż, mozzarella i pieczone warzywka. No jest jedna rzecz, której nie mógłbym sobie odmówić, czyli herbata z cytryną i miodem. No, dzisiaj wersja familijna wyjazdu. Czyli mamy i przyczepkę dla młodej, i całą torbę z żarciem i rower. Także w międzyczasie jak ja będę jeździł, to reszta sobie połazi, pozwiedza pewnie. Pogoda sztos. Naprawdę bardzo ciepło. Już moim zdaniem trochę za ciepło. Oh. No ale jakoś to będzie. W sensie nie narzekam, ale ja wolę jak jest takie 15 do 20 maksymalnie stopni, a tu mamy godzinę 9, samochód stał w cieniu całą noc i dopiero co wyszło tutaj na niego słońce, już pokazuje 15. Ale będzie fajnie.
Koszykarskie NBA, też playoffy.
Lecimy. No więc witam wszystkich. Jesteśmy właśnie w Przyłęku. Robię krótką rozgrzewkę, bo dzisiaj wszystko tak na szybko. Za 12 minut start niecałe, więc jeszcze z 5 minut 7 się porozgrzewam, zrobię kilka przepaleń i wskakuję do sektora. Założyłem dzisiaj kamerę na klatę, więc uda się może coś ponagrywać. Ale to zależy, jak trasa będzie się układać, będę po prostu ciekawsze elementy włączał sobie. Bo bateria mi nie uciągnie na pewno 2 godzin nagrywania wyścigu. Do zobaczenia później.
30 sekund do startu.
Dzisiaj wszyscy ci, co mieli jechać na giga, zostali na mega. No nie uśmiecha mi się to, ale pojadę.
Jedziemy, jedziemy.
15 sekund, broń tym razem w ramionach, w rękach sołtysa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I poszedł sektor numer 1B. Ci zawodnicy startują na dystansie mega i mini i oni tutaj nie mają możliwości zmiany dystansu na trasie.
Jeżeli opłaciliście swój
Jak? Dobrze, dobrze. Ujechany?
Korzystając z okazji, że siedzę na parkingu i czekam, aż córka się trochę zdrzemnie, to jakoś trzeba było zakończyć tego vloga, race vloga. No więc wczoraj byłem na Solidzie w Przyłęku. Trasa bardzo mocno interwałowa, może tego filmy nie oddają, ale tam naprawdę jest góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tych przewyższeń nie ma naprawdę jakoś strasznie dużo, ale naprawdę na całej 20-kilometrowej pętli były może z 3 miejsca, gdzie można było chwycić bidon w spokoju i się napić. I to też nie jakieś super długie, bo trzeba było już myśleć o tym, żeby przygotować sobie bieg i działać dalej. Także naprawdę mi się to podoba, ja lubię w taki sposób jeździć. Raczej nie lubię takiej klasycznej łupanki typu, nie wiem, 10-kilometrowy podjazd, 10-kilometrowy zjazd. Ja lubię tak, jak jest bardzo dynamicznie i sprawiało mi to frajdę. Trochę zmieniłem taktykę w stosunku do moich startów, w sensie przypomniałem sobie, jak mi się jeździło najlepiej, a najlepiej mi się zazwyczaj jeździło, kiedy startowałem gdzieś tam po jakiejś przerwie, na przykład z drugiego sektora, czy gdzieś tam spóźniłem się na start. Jakoś tak mam, że znacznie bardziej wolę gonić niż uciekać, więc start z końca sektora wczoraj naprawdę przyniósł dobry rezultat, dobre samopoczucie na trasie, gdzie nie spinałem się jakoś tak, żeby złapać nie wiadomo jak mocną grupę i próbować się utrzymać, tylko postanowiłem przeskakiwać sobie z grupy do grupy i cisnąć mocno do przodu. Nie jest to taktyka, która pozwoli na wygrywanie wyścigów, ale w sytuacji, kiedy ja wiem, że mnie nie stać na ten moment na wygrywanie wyścigów, to jest to całkiem spoko rozwiązanie, bo jestem w stanie trochę lepiej kontrolować tempo, swoje zmęczenie i naprawdę fajnie mi się jechało. Czułem na tej drugiej pętli, że jestem taki rozkręcony, że już rozgrzany i mogę cisnąć, więc No zresztą ja jak jestem w miarę dobrej formie, to taki trochę diesel. Im dłużej trwa wyścig, to tam tych 4 godzin, tym się lepiej czuję najczęściej i jestem w stanie nadrabiać straty z czasem. Miałem wrażenie, że nawet mam taki lekki niedosyt po przyjeździe, na zasadzie kończąc tą drugą pętlę, stwierdziłem, że w sumie jakby była trzecia, to może bym się nawet jeszcze trochę rozkręcił, bo no wiadomo, nogi były zmęczone, ale nie było jakoś tak, żeby mi to betonowało mięśnie na podjazdach. Raczej było tak, że na zmęczeniu udawało się to wszystko wjeżdżać nadal dość dynamicznie, więc myślę, że kolejna pętla też by poszła nieźle. 11. miejsce Open, 7. w kategorii, uważam za mega spoko, jak na tą formę, co teraz jakby nią dysponuję i na te problemy z treningiem, które ostatnio się pojawiły i na to, że jestem aktualnie na redukcji, więc tej energii też nie ma nie wiadomo ile, nie? Bo nie ma się co oszukiwać, ale to nie jest to samo, kiedy ładowałbym w siebie naprawdę dużo węgli, to troszeczkę inaczej się jeździ. Przyjechało paru mocnych zawodników też na mega i to była pierwsza trójka, więc myślę, że jakbym pojechał z takim nastawieniem, z taką nogą w Sławie, to gdzieś tam w tej pierwszej dyszce na pewno bym się załapał. Mniejsza o to. Co dalej zobaczymy? Prawdopodobnie albo Sulechów z cyklu Kaczmarek Electric, albo XC we Wrześni w Małpim Gaju. I raczej na to się bardziej nastawiam, bo pewnie znowu pojadę z rodziną, więc dla nich znacznie ciekawiej, kiedy będzie można popatrzeć na wyścig na okrążeniach, pokibicować i dzieje się w ogóle więcej. I zresztą ja, jak słyszeliście wcześniej po charakterystyce trasy w Przyłęku, ja lubię ściganie w formule XC i mam nadzieję, że ta trasa tam będzie spoko, więc zobaczymy. Zobaczymy. Jedyne, co muszę jeszcze przed kolejnymi startami przetestować, to może trochę inne żywienie z rana, bo czułem się za bardzo pełny wczoraj w tym Przyłęku i wręcz mi się pić przez to nie chciało, bo po prostu czułem, że jestem na brzuchu zawalony, więc może trochę wcześniej muszę zjeść, może coś innego. Jeszcze będę kombinować i rozmawiać z Izą a propos tego, jak to rozegrać, bo to śniadanko, które wczoraj wcinałem, nie sprawdziło się może najlepiej. Ale naprawdę całkiem spoko, bo całe te 2 godziny pojechałem w zasadzie na jednym żelu na końcówce, nie brakowało w ogóle energii. Czułem, że się rozkręcam z minuty na minutę, także szło naprawdę spoko. Dajcie też koniecznie znać, co sądzicie o takich vlogach, gdzie trochę jest nagrane z trasy, trochę przed, trochę po, taki komentarz i tak dalej. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Nie nagrałem tego idealnie, może tak jakbym chciał, ale po prostu brakowało czasu i też nie miałem jeszcze na to jakiegoś nie wiadomo jak super pomysłu. O, nagrywam dopiero też dzisiaj, komentarz miałem nagrać wczoraj, ale wszystko tak w biegu, jeszcze się okazało, że, znaczy okazało się, to już wiedziałem, że młoda jest chora, nie pójdzie dzisiaj do żłobka, więc z nią siedzę dzisiaj cały dzień i pracę z planami treningowymi musiałem przełożyć na dzisiejszą nockę, więc gdzieś tam skończyłem o 2:30, 3:00 w nocy to wszystko robić.
A jeszcze trzeba było rano wstać i pojechać z nią do lekarza, także intensywny, długi weekend i w zasadzie zaczynamy zaraz kolejny, który też zapowiada się dość ciekawie. Mało czasu na trening, bo jutro idę do pracy, do gabinetu. Dzisiaj pewnie nie dam rady wyjść na rower, no bo młoda jest chora, więc nawet przyczepka odpada. Będzie trzeba to jakoś kombinować. Zresztą sami słyszycie. Dziękuję Wam za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, heja.